Aby skorzystać z feedów produktowych, wejdź w zakładkę Kampanie dedykowane. Poproś o dołączenie do odpowiedniej kampanii dedykowanej, na przykład Top Produkty dwa tysiące dwadzieścia dwa. Po zaakceptowaniu Twojego udziału w kampanii będziesz mieć możliwość wygenerowania odpowiedniego feeda. Wejdź w zakładkę Nowa kreacja. Zobaczysz tutaj listę kategorii produktowych, z których możesz wygenerować feeda. Możesz wybrać kanał, do którego przypiszesz wygenerowany feed. Wybierz interesującą Cię kategorię i kliknij przycisk Utwórz. Feed możesz pobrać w trzech formatach: plik X M L, plik C S V oraz JSON. Wybierz interesujący Cię format i kliknij przycisk Pobierz. Dla osób, które nie znają przedstawionych formatów, najbardziej przydatny będzie plik C S V. Po jego otwarciu znajdziesz następujące informacje. W kolumnie A I D produktu, w kolumnie B nazwę produktu, w kolumnie C wygenerowany link do danego produktu. Możesz skopiować go i umieścić na swojej stronie. W kolumnie D cenę produktu. W kolumnie E zdjęcie produktu. W kolumnie F kategorię produktu.